Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w nowym sezonie. Troszkę zaczynamy z opóźnieniem, ale teraz już talie się będą pojawiały regularnie i na pierwszy ogień zagramy sobie harmonią, e, która to harmonia dostała do sporo wzmocnień, bo po pierwsze scenariusz jest tańszy, po drugie Barnaba jest mocniejszy, e, po trzecie mamy teraz e, fajne trutki w postaci płaczącej wierzby, która swoją drogą jest trochę zepsuta, ponieważ jeśli zagramy ją do przodu, to można rozkaz kliknąć od razu, co chyba jest po prostu błędem. No ale gramy tę wierzbę i gramy oczywiście Driady Łowczynie, które teraz e, dają też oczywiście zatrucie tak jak dawały, ale mają cztery punkty siły, no i generalnie są lepsze. E, ta wersja tutaj e, jest to wersja z Saskiem dowódczynią, która pozwala nam lepiej wygrywać rundę pierwszą, też skraca nam talię. E, mamy tutaj wystarczające kategorii i też mamy brązy takie wrzucone, powiedzmy, których nam nie szkoda w momencie, kiedy wyskoczą właśnie z Saski. No w sumie najbardziej szkoda będzie Driady Łowczyni, no ale to się będzie zdarzało stosunkowo rzadko. Poza tym, no tak jak widzicie, mamy strażniczkę, mamy wielki dąb jako kontrolę, mamy wodę Brokilonu też po bufie oczywiście, mamy oneiromancję, żeby wyciągać czy to Saskię, czy to, czy to scenariusz. No i tutaj takie midrange'owe opcje, Percival, Gaetan, Odyniec. Gaetan w ogóle fajny, bo jest Wiedźminem, więc daje nam kategorię unikalną, plus też e, może przesunąć czy to Odyńca, żeby ten strzelił szybciej kolejny raz, albo tą wierzbę w momencie, kiedy zagramy ją do tyłu, potem gramy Gaetana, robimy punkty, wierzba przechodzi do przodu i możemy kliknąć rozkaz. E, tak to wygląda. Talia może ma ciutkę mało kontroli, no bo poza tymi trutkami e, i tym wielkim dębem, no to może być trochę ciężko, no ale deczek raczej dobrze sobie radzi w rundzie pierwszej dzięki tej Saski i e, wtedy no, po wygraniu R jeden możemy przeciwnika wypuszować, jeśli boimy się długiej rundy. Dobra, tak to się prezentuje. Lecimy z grami. Link do talii oczywiście w opisie. Mamy pierwszego przeciwnika i widzimy, że będziemy grać na rycerzy. Rycerze też oczywiście na kanale się pojawią. Również bardzo przyjemny archetyp się zrobił. Ale dobra, skupmy się na tym, co my mamy. Mamy Saskię, to jest kluczowa karta na R jeden. Mamy trucizny. Pytanie, co my chcemy wymienić. Bo na pewno będziemy zaczynać od Saski. Eee, ja się, że wymienię sobie Krasnoluda. No i romancję mamy. No co, czy my czegoś więcej potrzebujemy? Eee, no Mulligan wypadałoby chyba mimo wszystko zrobić, no ale Kameleon jest fajny, Anterion jest fajny. Barnaba jest fajny, jeśli tam dostaniemy elfa i krasnoluda, to ja myślę, że tak zostawię. Ta ręka jest naprawdę w porządku. No i teraz tak, gramy na rycerzy. Rycerze też lubią sobie rundę wygrać. No i przez to, że mamy jakby jedną trutkę, znaczy jedną jednostkę jesteśmy w stanie tylko zatruć, to musimy bardzo dobrze cel wybrać. No ale dobra, zaczniemy sobie od Saski. I tutaj, no ze względu na to, że może mistrzyni miecza wyskoczyć, to prawdopodobnie lepiej zagrać to do przodu. Chociaż to się trochę kłóci z tą wierzbą, nie? No bo z drugiej strony wierzbę zagramy do tyłu i chcielibyśmy ją przenieść do przodu, ale no zobaczymy.
Lepiej się poddaj.
Dobra. Przeciwnik w ten sposób. To my sobie zagramy driadę. Tak myślę. Zagramy sobie driadę.
Wszystko płynie.
Klikniemy sobie tutaj ładnie neofitę.
Nie damy sobą pomiatać.
Na razie nie będę tego Anteriona wykorzystywał, myślę. No ja się spodziewałem, że przeciwnik tutaj spasuje czym prędzej. W zasadzie mogłem nałożyć harmonię na młodą driadę, żeby była podwójna. Może trochę mój błąd. Tego nie zrobiłem wcześniej. Hmm. Skoro przeciwnik spasuje w następnej, to może ja polecę Barnabą. Nie mam krasnoluda, co prawda. Krasnolud zaraz wyskoczy. Pewnie. A z drugiej strony, jeśli chcę go z tempo pasować, to lepiej zagrać Barnabę. Tylko czy tempo pas ma sens? Szczerze nie wiem, ale spróbuję. Także zróbmy sobie w ten sposób. No bo niby straciłem trzy punkty, ale zobaczcie, że różnica jest bardzo duża.
Spocznij, moja pani. Wkrótce do ciebie dołączę.
I w momencie, kiedy rzucimy sobie tempo pasem, to przeciwnik może mieć problem. Znaczy, no to wyciśnie w trzech kartach raczej bez problemu. Ale będziemy mieć długą rundę trzecią, no, która nie wiem, czy mnie faworyzuje, ale powiedzmy mam jedną trutkę na dużą jednostkę. I też moje harmonie się porozkręcają. To też nie jest tak, że rycerze mają nie wiadomo ile kontroli, bo tam jest Anseis, Margarita i to w zasadzie tyle. A tu mi jeszcze jedna karta wyskoczy. Eee, Porzucona dziewczynka. Też spoko. Przeciwnik no, na razie jest trochę w opałach. Ładunek dowódcy musiał zużyć. Okej, no to już jest trochę. To wystarcza? Nie, no to nie wystarcza. Czy jeszcze jeden ładunek dowódcy? Wow! Okej, no to <laughs> widzicie, że
Przepraszam, będę już grzeczna.
pociśnięcie się całkiem sprawdziło.
Obiecuję.
No wiadomo, no będziemy mieć długą rundę po prostu, nie? Ale no to jest to, co bym chciał chyba widzieć. Pytanie, czy moje harmonie robią więcej niż rycerze. No kameleony będą mega dobre.
Za każdą nie będącą jednostkę. To, to zginie. Chyba Driadę możemy sobie na dry pass zostawić. Kameleony są spoko na długą rundę. Gaetan też jest nie najgorszy. Zostawmy. W sumie mogę robić mulligan, przecież mam oneiromancję. Ech. W sumie nie było najmądrzejsze z mojej strony. No dobra.
Kim byłam? Nie pamiętam.
Taki mi tutaj spasuje oczywiście. No my, żeby przebić, to sobie zagramy tutaj Odyńca. Odyniec tutaj przebije idealnie o jeden. O. No i w porządku. Mamy długą trzecią rundę. Teraz pytanie, w jakiej kolejności chcemy się rozstawiać. I myślę, że zaczniemy tak. Woda Brokilonu, potem Anterion, potem scenariusz z dowódcą. Myślę, że będzie dobry deal. Hmm. W sumie jeszcze Percival jest. W sumie musimy strażniczkę. No na pewno mulliganujemy jedną trutkę. Gramy bez strażniczki, no bo wodę chcemy. No ale okej. Sobie poradzimy bez tej strażniczki, myślę. Ech. Jakby co, zacznijmy sobie kulturalnie od wody Brokilonu.
Wszystko płynie.
I teraz będzie taki pojedynek na punkty. No przeciwnik poleci scenariuszem oczywiście. Nie ma dwóch zdań.
Topór czy buzdygan, panie?
Dobra, zagrajmy sobie Percivala. Miejmy nadzieję, że przeciwnik nie gra jakiegoś losowego Igni czy Yrden. Bo jeśli to tak będzie, no to trochę smutek. W ogóle możliwe, że powinienem był do tyłu grać. Nie wiem, czemu gram do przodu. Tak trochę się zamyśliłem. Ale dobra, to powiedzmy wrócimy wszystko, ale nie, no to sens, bo wie, żeby do tyłu będziemy grać. No dobra, to się poprawię <laughs> od następnej karty.
Skryj się za mną!
Zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, to najpierw jeszcze Anterion. Mamy jeszcze karty z harmonią, także nie ma problemu. Ja lubię zagrać Anteriona przed scenariuszem ze względu...
Mam nadzieję, że możemy ci ufać.
Okej. Okay. Zablokował Percivala. Ze względu na to, że zobaczcie, kiedy gramy scenariusz, To ta jednostka nie ma harmonii. Możemy sobie fajnie harmonię nałożyć i dopiero potem sobie kliknąć dowódcę.
Fasait Foraes Aeris.
To wystawiamy się na Igni. Chociaż nie, nie wystawiamy się na Igni, dobra. To urosło. Igni i tak jest z przodu, więc... Okej, przeciwnik gra z Sirocco w rycerzach. No dobra. Nie będziemy mieć value z pasywki niestety. Ale myślę, że i tak jest w porządku. Dobra. Także myślę, że możemy tutaj...
Twój kolejny krok będzie ostatnim.
Chociaż nie, może z tym zatruciem poczekamy. To się wzmacnia o jeden. Będzie się wzmacniało więcej. A niech będzie, że zatruje.
Wystarczy jedna strzała.
Gdy zatrujemy i potem kameleon, kameleon. Wierzba.
Znów mi się trend plątał w strzemię. Co za gówno!
Mhm. Także kameleonik. Boom. No i zobaczymy, czy kameleony, czy... Czy ci rycerzy wygrają. Możliwe, że powinienem był czekać na tego obrońcę damy, żeby obrońcę damy zatruć, ale wydaje się, że błędny rycerz i tak zrobi więcej. O nie, oczyścił moją harmonię. A, powinienem był spozycjonować tutaj. Ale no, <laughs> szczerze to nie spodziewałem się wrzącego oleju. Eee, no dobra, może wokół drugiego wrzącego oleju zagramy. No i tak jak widzicie, fajne punkty się kręcą z tych harmonii. To jest naprawdę przyjemna sprawa.
Wstawaj! Będziemy się potykać!
Zobaczcie, Ansei jest taki dosyć mizerny. A tym pozycjonowaniem się nie popisałem, bo to wszystko mogło stać z tyłu i bym miał lepszego Gaetana.
Czas przechylić szale zwycięstwa.
Ale i tak jest w porządku. Mogło być lepiej, ale jest w porządku. Zobaczcie, że Gaetan fajne punkty robi.
Kurwa widłami, naprawdę?
Przesuwa, przygotowuje nam dąb do przodu. I jeszcze możemy wierzbę sobie kliknąć za plus siedem punktów. To jest mega dużo. No i nie wierzę, żeby grał Yrdena, jak gra Sirocco i gra strzały.
Mam ważniejsze rzeczy do roboty.
Także no wydaje się, że harmonia tutaj dała radę. Co my tu jeszcze możemy zbić? Możemy zbić giermka. trzy, siedem. Czy łubudu. I sto punktów równo. Bardzo ładna gra.
Uff, dobra, nie Yrden.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
<laughs> Zawsze są te emocje na końcu, także widzicie, ładny pas w rundzie pierwszej, no i tutaj dosyć przekonujące zwycięstwo w długiej rundzie trzeciej. I tyle, przechodzimy do drugiej gry. Drugi przeciwnik i mamy Nilfgaardzik.
Trzymaj głowę wysoko.
Czyżby powrót Hyperfina nastąpił? No zobaczmy. Może Mil. <laughs> Oby nie. Dobra, tym razem widzimy, że nie mamy Saski na ręce startowej, także no tutaj oczywiście robimy mulligany. Eee, teraz tak, dobraliśmy dwóch straceńców, co jest całkiem spoko, bo jeśli Saskie dobierzemy, mamy Saskie, to wtedy w momencie, kiedy będzie krasnolud, to wyskoczy na ten najemnik, co jest dosyć przyjemne. Eee, Mistrzynię miecza też myślę wywalimy w ogóle Saskie tak dobrałem. No to w ogóle super. No zostawmy. Taka ręka jest jak najbardziej odpowiednia. A i znowu jesteśmy na niebieskiej monecie i znowu zaczynamy od Saski.
Zwyciężymy.
Gramy do przodu, no bo mogła mistrzyni miecza wyskoczyć. W ogóle to jest śmieszne, że ta karta, jeśli ma harmonię, którą wyciąga Saskia, to ona się od razu boostuje od tego smoka jakby. Tak trochę nieintuicyjnie, ale tak jest. Troszkę nieintuicyjnie, ale tak jest. No i zobaczmy. Lok oczywiście poleciał. A ten Antarion jest bardzo często blokowany. I teraz jakby chcemy do tematu podejść. Bo ja lubię tego drugiego Antariona mieć na rundę trzecią. Czy ja jestem w stanie sobie poradzić? No bo powiedzmy, że zagram Driadę. Potem może Oneiromancję. Pytanie też, czy chcę od razu klikać. Nie, no nie chcę od razu klikać tego.
Smaku nie da się zapomnieć.
Ze względu na to, że chciałbym, żeby mistrzyni miecza też wyskoczyła. A jak zagram elfa, to sobie zablokuję. Ok, przeciwnik gra pod Diakona, czyli tutaj będziemy, będą kultyści grani.
Naznaczony przez Fejndu.
Okej. No nie widziałem tej talii jeszcze, więc troszkę się boję, co mnie tutaj czeka. No ale dobra, polecę sobie z Odyńcem. Zobaczymy, co wyskoczy.
Niech rozbrzmi śpiew stali!
Skoczył elf. Okej. Czyli ten krasnolud nam nie wyskoczy już, bo będę musiał zagrać straceńców teraz. Ale no mam jeszcze porzuconą dziewczynkę z unikalną kategorią, prawda?
Dzisiaj na obiad będzie kozina.
Także problemu absolutnie nie ma. A przeciwnik też wygląda, jakby miał pasować, więc zrobimy sobie pyk, zrobimy sobie pyk.
Nie damy sobą pomiatać.
Mhm. Czyli tutaj mamy przykład... Ile on grał z pierścieniem przychylności? Hmm. Mamy tutaj przykład, że przeciwnik oddaje rundę dosyć szybko. No i tutaj trochę się cykam długiej rundy, bo tak nie do końca wiem, na co gram, a przeciwnik tak bardzo swobodnie sobie spasował, prawda? Takie swobodne pasowanie zwykle świadczy o tym, że on chce długą rundę. No i mulligan zrobiłem na brązy. No w zasadzie mam moje kluczowe karty. Moglibyśmy tutaj wodę Brokilonu wyciągnąć. Możemy też tą wodę Brokilonu sobie zostawić na R trzy. Ja tak się zastanawiam. Myślę, że polecimy sobie... Wodę Brokilonu sobie zostawię. Ja sobie polecę Driadę, potem Anterion, potem scenariusz z dowódcą. Potem trutki będę miał i zostawię sobie te dwie karty. To myślę, że będzie w porządku. Ewentualnie jeszcze oneiromancję rzucę na koniec w Barnabę, jak będzie okazja. Z drugiej strony... Albo może nawet w Kameleona. Dobra, albo może nawet w tego, w Gaetana, żeby przesunąć wieżbę do przodu. No zobaczymy. Teraz gramy do tyłu. Na razie tak nie zdradzamy swoich planów. Zobaczymy, co tutaj oponent nam zaproponuje.
Wypełniamy wolę kosmosu.
Także znowu lecimy Anterion. Jesteśmy na razie na siedmiu kartach, także ciągniemy opcję na spasowanie. No ale nie wiem, co, co przeciwnik musiałby teraz rzucić, żebym ja spasował. Musiałby wrzucić scenariusz i dowódcę jednocześnie chyba. <laughs> To się nie wydarzy. Nie ma takiej opcji. No to pewnie Lok. Jeśli nie do... chyba nie dobrał Loka, bo gdyby miał drugą konnicę, to by się nie wahał, myślę. Bo to jest bardzo dobry cel do zablokowania.
Tylko rzucę okiem.
Uuu. Uuu, no to słabe, szczerze. Teraz mogę nałożyć na agentkę harmonię. Będzie miał jakiś tolpanik? No chyba tak zrobię. Zagramy sobie scenariusz.
Ta jest pewien.
Zagramy sobie wokół Igni. Igni w tym grał? Eee, no.
Ein Mechian Konblea.
Bez jaj.
Dobra. No jest w porządku. Przeciwnik ruszył ze scenariuszem. Nasycił to. Dobra, to jest dobry cel dla dębu. Myślę. Także dąb sobie rzucimy. Łubu dubu. Ja się boję tego scenariusza, bo jeszcze nie jestem przyzwyczajony do niego. Jest taki mega skomplikowany.
Mały kogucik na płocie przysiadł.
Gładyszka. No to gładyszka jest idealnym celem do trutki. W ogóle siedem. Zobaczymy, czy on mi coś usunie. Bo jeśli chciałbym wyciągać Gaetana, to będzie trochę problem.
Jeśli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
Żeby się z miejscem zmieścić. Ale najwyżej może tą płaczącą wierzbę do przodu zagramy.
Stryk i po nim.
Okej, tutaj potężne tempo.
Czysta robota.
No dobra.
Twój kolejny krok będzie ostatnim. Hm.
Trujemy.
Wystarczy jedna strzała.
Trujemy. Hmm. Nie chcę sobie zapychać rzędu z tyłu. Ale przeciwnik w sumie może mi zapchać, to jest trochę smutne. Możliwe, że nie powinienem był aż tak mocno stakować, bo to jednak Nilfgaard jest. Hmm. W sumie to tak się robi nie najlepiej. No dobra, zagram tutaj do przodu. Wiesz, no wiem, że przeciwnik mi zapcha.
Już
Zdaję sobie z tego sprawę. Hmm. Jeśli wrzuci Bratensa jakiegoś, no to jest trochę lipa.
Chcieliście balu, to go macie!
Erkart Voneiro. W Diakon. Co tu się dzieje?
Scena jest gotowa. Czas zakręcić kołem.
Operator. No do przodu zagrał.
Dzień jest bliski.
Oj, to przeciwnikowi się coś pomyliło. Przeciwnikowi się coś pomyliło, no ale dobra. Grajmy sobie Driadę. Jakby wrócił do tyłu, to byłoby dużo lepiej dla niego.
Odejdź, póki możesz.
Problem jest taki, że harmonii nie aktywuję już, bo już wszystkie kategorie mam, a kameleona nie mam. Mógłbym jeszcze tego kameleona sobie z Oneiromancji wyciągnąć, tylko tak trochę szkoda Oneiromancji z jednej strony, ale z drugiej to mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć harmonii.
Mawia do mnie w snach.
Także powiedziałbym, że jest warto wyciągnąć kameleona. Bo on jeszcze dwa razy mi strażniczka aktywuje, a to sobie zagram do przodu. Wiem, że to takie mega dziwne się wydaje, żeby wyciągać kameleona. Ale kiedy mamy dużo tych harmonii, to to jest naprawdę dobre. A w kolejnej rundzie on już będzie mega słaby. Więc zobaczmy, co tu się dzieje. Też tutaj ciężko mi oszacować, ile punktów ci kultyści są w stanie zrobić tak na szybko. Ale no trochę są.
Twe imię młodzieńcze aż prosi się o przemianę wieża.
Dzień jest bliski.
Nie masz gorszego wroga niż skrzypiące drzwi.
Okej. Okay. Nie przebił. <laughs> Tego się nie spodziewałem. No dobra. E, gramy wierzbę do przodu. O, w sumie naprawili to. O, to nie wiedziałem. Tak powiedziałem przy omówieniu, że to... A, a to... <laughs> Od czasu, kiedy pierwszy raz grałem tym deczkiem, do czasu nagrania to się trochę zmieniło. No proszę. Także już jest naprawione, widzowie. Bo wcześniej można było zagrać do przodu i od razu kliknąć. No to dobrze, że błędy są szybko naprawiane. I tak go wycisnąłem, ale on w sobie zapowiada się na kartę straty, szczerze.
Namaszczony sługa.
Moja misja? Wtykać nos w nie swoje sprawy.
No i to jest duża różnica. To jest bardzo duża różnica. No dobra, no to nie kliknę jakiego kamera. Chociaż może w sumie powinienem. Poświęcam finisher. trzynaście. To robi trzynaście. To się tam wzmocni o kilka punktów. Powiedzmy dwadzieścia już mamy. pięć. No nie, no bez problemu to zrobi. Lepiej zachować, myślę.
No i w sumie tak możliwe, że trzeba było spasować tam parę kart wcześniej, kiedy jeszcze mnie nie przybijał. Bo jednak ci kultyści no, trochę punktów narobili. Jakby nie patrzeć. Pytanie, czy dostanę wodę. No, woda byłaby tu mega dobra. Percival jest w porządku. No nie jest najlepiej, no. Nie jest najlepiej. No może trochę nonszalancko zagrałem z tą oneiromancją. I ten, tego kameleona może niepotrzebnie wyciągałem. Możliwe, że trzeba było zostawić oneiromancję. Spasować tam ze dwie karty wcześniej, czy trzy. I, i się tutaj zmieni. No nie wiem, jakie on ma finishery tu jeszcze. Bo w sumie tak za dużo goldów tu nie rzucił. Rzucił Bratensa, Gładyszkę i scenariusz. Więc jeszcze tam jakieś goldy powinien mieć. Wydaje mi się, że punktów mi po prostu zabraknie. O. Zagranie za dziewięć.
Kapusta zawsze w parze idą.
Ja mam z kolei zagranie za... No ten Percival dychę zrobi.
Widziałem nadejście Herolda i triumf śmierci!
No, w sumie to mi się przyda. <laughs> Zabawne w sumie.
Szkoda języka strzępi.
<laughs> O, ten prorok mi pomógł. Śmieszna sprawa w sumie. O. Trochę mi się przyszczęściło. Dobra. Grajmy sobie ptaszka i na koniec Gaetan wleci. No Gaetan takie osiem plus aktywacja harmonii. Okej. Artorius Vigo.
Będzie waszmość zadowolony.
Niosę śmierć.
Bardzo słabo trafił.
Całkiem dosłownie.
I zobaczmy, czy to wystarczy. Może jest szansa, że styknie. dziesięć punktów. Ech. E, no ta karta różnicy chyba zrobi robotę.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
Prowadzi nas Lilith.
No okej. To ja tak <laughs> jak w sumie się zastanawiam, gdzie są finishery przeciwnika. E, bardzo dziwna gra. Wydaje mi się, że nie zagrałem najlepiej. Ale udało się wygrać, także spoko. I to tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.